by ktoś chciał zobaczyć. I rodzina Matenkluła położyła duże zasługi tutaj dla tej miejscowości. Miejscowość, oni przebudowali istniejący ówczesny zamek, co do którego nie wiemy jak wyglądał, na pałac. Pałac taki, jak je w tym czasie budowano w stylu niemalże takim jakimś barokowym, właściwie nie wiadomo tego. Ten pałac powstał i w takim stanie pałac ten był do 1939 roku. Rodzina właśnie Matenkluła, oprócz tego, że wybudowała ten pałac, wybudowała także kościół, dokończyła budowę kościoła parafialnego w Zebrzydowicach. I właśnie w płyty epitafijne tej rodziny są po lewej stronie w ścianie bocznej kościoła Zebrzydowickiego. Rodzina ta posiadała Zebrzydowice do 1888 roku, kiedy to ostatni z właścicieli ówczesnych Zebrzydowic tragicznie, właściwie nie tragicznie, no nagle zmarł, nagle tu w Zebrzydowicach, wsiadając na konia, właściwie nie wiadomo, co się mu stało, co to było, trudno, trudno powiedzieć. I wtedy to, ponieważ majątek był bardzo zadłużony, cały majątek przejęła rodzina Laryszów, właścicielami Larysz, a późniejszy Larysz Mynich, tak się to nazywa, rodzina podwójna, właściciele z Darkowa. Ta rodzina Laryszów była właścicielem Zebrzydowic do 1900, właściwie można powiedzieć, 45 roku, do czasów wojny. Z tym, że zamek został w czasie wojny, w ostatnim okresie, w 1945 roku, całkowicie zburzony, zniszczony. Pozostawały tylko fragmenty murów i jako taki ten zamek, w którym dzisiaj siedzimy, początek lat 60. został odbudowany. W zamku tym tutaj pozostają tylko Po prostu jakieś organizacje kombatanckie, gminny ośrodek kultury, bardzo prężny, działa bardzo, bardzo prężnie na tym terenie.
Oprócz zamku de Mateclois, będąc w Zebrzydowicach, warto odwiedzić wspomniany już kościół pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny, w którym zobaczyć można płyty nagrobkowe Jerzego i Anny Liszki, a także odremontowany ołtarz w stylu barokowym. Natomiast zwiedzając przykościelny cmentarz, warto zwrócić uwagę na tak zwaną Aleję Zasłużonych, na której pochowani zostali wybitni mieszkańcy Zebrzydowic, między innymi ksiądz Antoni Janusz, autor książki do nabożeństw napisanej w języku polskim. My natomiast z wizytą wybraliśmy się do szkoły podstawowej imienia Krzysztofa Kamila Baczyńskiego.
Szkoła podstawowa w Zebrzydowicach istniała już w drugiej połowie XVII wieku. W 1679 roku w źródłach kościelnych widnieje pole szkolne jako uposażenie nauczyciela. Jako ciekawostkę dodać można, że w tym czasie nauczyciel otrzymywał 3 krajcary i 3 bochenki chleba od każdego gospodarza. 200 lat później w Zebrzydowicach istniała już trzyklasowa, dwujęzyczna, polsko-niemiecka szkoła. Uczęszczało do niej 343 dzieci. Przed II wojną światową w Zebrzydowicach były dwie szkoły podstawowe. Numer 1 w centrum wsi, tak zwana stara, i numer 2, czyli ta, w której jesteśmy. Po wojnie w Zebrzydowicach istnieje tylko jedna szkoła podstawowa w dwóch budynkach oddalonych od siebie o około 700 metrów. Nauczyciele w czasie przerw wędrują pomiędzy szkołami. W 1988 roku oddana zostaje do użytku część dobudowana do tak zwanej nowej szkoły, skrzydło B. Natomiast w 1992 roku, czyli 4 lata później, całość obiektu, to znaczy nadbudowana tak zwana nowa szkoła o jedną kondygnację i nad salą gimnastyczną powstaje aula. Czyli od 1992 roku faktycznie przestajemy używać nazw stara i nowa szkoła. Jest budynek A z 1934 i budynek B z 1998 roku. Szkoła nasza nosi imię Krzysztofa Kamila Baczyńskiego. Sztandar w szkole został nadany w 1992 roku przy oddaniu całości obiektu do użytku. Autorem projektu jest nauczycielka naszej szkoły, wychowawczyni świetlicy, pani magister Maria Kościelny. Natomiast sam sztandar haftowały siostry zakonne w Piekarach. W szkole działa kilkanaście kół pozalekcyjnych, między innymi sportowe, teatralne, dziennikarskie, miłośników historii regionalnej, muzyczno-wokalne. Dla chętnych uczniów z klas czwartych Lego, a uczniowie klasy piątej jeżdżą na basen do Jastrzębia, natomiast zajęcia komputerowe mają już uczniowie od klasy drugiej. Od 6 lat wydawane jest pisemko Bractwa Szkolnego.
Są jakieś zatargi, czy też nie?
Raczej moim zdaniem nie chcę żadnych zatargów. Nie.
A jak ci się uczy tutaj?
Dobrze.
Bardzo dobrze jest, bardzo tak jakby no dużo zainteresowań, kółek zainteresowań. No, mi się dobrze uczy w tej szkole.
Na jakie kółka ty chodzisz?
Na muzyczne kółko.
Tak, chodzę na kółko teatralne.
I jak?
Fajnie.
Co tam robicie?
Przedstawiamy różne sceny, jak na auli różne te.
Czy są to przedstawienia wasze, a więc według waszych pomysłów, czy raczej macie jakiś tekst już wybrany, na przykład jakiegoś znanego dramaturga, czy też nie?
Czasami przedstawiamy, to są przeważnie nasze teksty, a czasami z książki na przykład. Na przykład Kopciuszka, takie rzeczy.
Jesteśmy w szkolnym muzeum, w szkole w Zebrzydowicach. Składa się ono z dwóch sal. W tej, której się teraz znajdujemy, pokazujemy kulturę materialną i duchową ludności Śląska Cieszyńskiego, dlatego że Zebrzydowice od zawsze były ziemią cieszyńską, a w Tam w tej następnej sali jest wystawa tematyczna poświęcona historii zebrzydowickiej szkoły. Są tam stare dzienniki lekcyjne, są tam świadectwa szkolne. Jest pierwsza strona, ale tylko to, kiedy to muzeum żeśmy tworzyli, udało się znaleźć w tych szkolnych szpargałach. To jest pierwsza strona, strona tytułowa, która mówi o istnieniu w Zebrzydowicach dwuklasowej szkoły takiej parafialnej, czyli organizowanej przez Kościół. Zresztą tak to kiedyś wyglądało. Szkolnictwo było organizowane przez Kościół i przy Kościele prowadzone. Są tam też różne materiały związane z życiem szkoły, jakieś stare zaświadczenia. Można na tych świadectwach zobaczyć pieczęcie, one się zmieniały w tym czasie, kiedy ta szkoła tutaj istniała. Ta wystawa, która tam się znajduje, ona gdzieś obejmuje około mniej więcej 150 lat istnienia szkoły.